Lara, co się dzieje? Ja już dalej nie mogę, ja nie mogę tu zostać. Jeśli masz jakieś problemy, możesz mi powiedzieć. Sama się z tym uporam, to nic wielkiego. Nie przejmuj się snami. Łatwo ci mówić. Zawsze możesz na mnie liczyć. Zawsze możesz mi wszystko powiedzieć. Rany ci się powoli goją. Oszczędzaj się. Jak coś będzie nie tak, powiedz. No i co z nią? Jest w złym stanie psychicznym. Nic dziwnego, wiele przeszła. Jej rodzice żyją? Nie wiem, jeśli wylądowała w domu dziecka, chyba nie. Ale to też zależy, czy rodzice byli w porządku. Sam nie wiem, to nieistotne. W tej chwili jest ważna ona. Muszę wymyślić, jak od nich uciec. Nie mogę tu zostać. Jak to zrobię, żeby mnie nie zauważyli? Chcesz coś do picia? Nie, dziękuję. Co taka spięta? Nie jestem spięta, po prostu myślę. Nad czym? Brakuje mi dawnego życia. Tęsknię za tym wszystkim. Myślałam, że to wszystko będzie inaczej wyglądało i jest mi naprawdę ciężko. Rozumiem cię. Sam nie mam łatwo. Chociaż sam nie wiem, jak to powiedzieć. Jeszcze do końca cię nie znam. Jestem Shinobi. Wiesz coś na ten temat? Shinobi? Tak, wiem. Ty naprawdę nią jesteś? Tak, jestem nią. Na głowę przychodzi mi więcej obowiązków. Rozumiem cię. Na mnie też wszystko spoczywa. Czyli ty jesteś najstarszy? Zgadza się.
Myślałam, że to Raymond jest najstarszy. Sprawiał takie wrażenie. To twardy koleś, może dlatego. Nie jesteś o to zazdrosny? W sumie nie. Każdy ma tam swoją jakąś cechę. Na przykład? Ja jestem takim bardziej szefem. Wszystko mam na głowie i w ogóle. Silver to taki rozrywkowy koleś. A Josh? To jest taki bardziej kombinator wszystkiego. Często siedzi nad książkami. Rozumiem. Słyszałam nawet od mistrza, że shinobi mają jakąś w sobie moc, to prawda? Tak, to prawda. Wow. Ja myślałam, że shinobi to taka legenda, a jednak naprawdę istnieje. Tak, też w to nie mogłam uwierzyć, gdy profesor Crampson powiedział mi, że jestem shinobi. Nauczył mnie różnych sztuczek, które potrafię tylko ja. To musi być super uczucie, kiedy jesteś tą ważną osobą. No tak, powiedzmy. Ważną osobą była też Nilsa. Kim jest Nilsa? To taka długa historia. Była najlepszą uczennicą szkoły krzyżackiej. Tak jak ty. Tak, ale zmarła kilkanaście lat temu. Jak to się stało? W sumie nie wiem, ale miała dziecko. Miała. Niech zgadnę. Demony? Tak, dokładnie. Biedna dziewczyna. No ale no cóż, tak giną ci najlepsi. Z tobą będzie na pewno dobrze. <laughs> Oby. Nilsa na szczęście zdążyła założyć rodzinę. Ty też na pewno zdążysz. No, jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyli masz więcej na głowie ode mnie. Czy zawiodłaś kiedyś swoją ekipę? Tak, zawiodłam. Tylko jeden raz, ale ostatni. Kiedy byliśmy wmieszani w wojnę z demonami, walczyłam z tym najgorszym. To była moja matka. I trudno w to uwierzyć. Życzyła mojej śmierci, a ja jej. Dzięki swoim umiejętnościom pokonałam ją. Inne demony też zostały zgładzone, lecz został ostatni, który był najgorszy od tego, co walczyłam. Nie wiedziałam o nim. Był potężniejszy od tego najgorszego. Zresztą nie nadaję demonom imion. Ale tamten Judasz to był wyjątek. Porwał moich ludzi. Nie zauważyłam tego. Biegłam przez las i nie widziałam nikogo. Opuściłam swoją ziemię. Nie miałam już sił, aż nagle natrafiłam na ulicę i... To koniec. Po walce z Judaszem poznałam was. To... tamten demon był twoją matką? Trochę podobny jak do Nilsy. Tak, wiem, też w to nie mogłam uwierzyć. Nie wiedziałam, że może być jeszcze taki przypadek. Jeśli sama pokonałaś Judasza, który był silniejszy, musiałaś wykorzystać wiele energii. No właśnie nie bardzo. Judasz był odporny na magię. To diabeł. Musiałam to załatwić klasycznie. Użyłam sztuki ninjutsu.
To tyle? Pokonałaś go nie używając magii? Myślałem, że nie da się go pokonać zwykłą walką. Czasem nawet trzeba coś zrobić po staremu. Co prawda nowe metody są dobre, ale czasem też warto zdziałać klasycznie. Chyba masz rację, skorzystam z twoich rad. No a bardziej klasycznie, co miałaś na myśli? <laughs> Kiedy ktoś nie zna ninjutsu, zazwyczaj atakuje siekierą. Historycznie? <laughs> No tak. <laughs> O Boże. <laughs> To może ja już pójdę spać. Tak, właśnie też zamierzałem. No to dobranoc. Dobranoc.